já oču ochu pro Vilnu, Vilnu tomu te duže krasivý den a i sonce uh, a oču ochu deliticia vy možete bačete jak uh, poda w Francji. I bać się DRV, CNLIS, ale... I bater DRV. Um, ja rot... Ja, ja zrobiłem... Uh, Inne... Inne... Video, ale się duże... Ważko, m. Te duwe ważko, powalte pro. Tocz. Toczne. temy E. ja am. <gry> meni podoba kole. Ja. Owo ryuse. Jego U oficy?

нервую а uh, я знаю він буде допомагати мене e, якщо uh, я не знаю uh, інше слова я, я запитаю він daje meni povedi. E Kole, uh, jaz rublju video, uh, jaz rublju video samostino. E, um, jaz fokusu ja vaju, jaz dubaju pro um, naslednje rečenja se duže se to Je to důležité. těžké. to důležité. Je to důležité. Je no důležité. mluvit o důležité.

vous devez um, faire un grand effort euh, et utiliser une euh, grande énergie, une grande énergie, ce qui vrai. Je, je pense, mus muszu muszę, muszu sobie cie ale także in shirase in, uh, in se, ja chcę prosto um, prosto ja prosto overete um, Tobtó to, bulo simpatično vot se oni a u la incire, uh, video dopo bačenia papa